Tak więc mamy ostrą krawędź krzemienia, o którą krzeszemy. W tym wypadku robię to nad pudełkiem, tak żeby sobie go nie wywalić. I spróbujemy.
A nie fajne.
No, już mamy iskrę.
Nie, nie, nie.
Jak już zaczyna się tlić, o, powolutku staramy się to
Nie, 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 nie.
rozdmuchać, chociaż to samo pójdzie.
Ja jest. Ja czekaj.
I widzimy, jak to ładnie zaczyna się tlić. Po prostu trzeba dojść do wprawy. O, jak to ładnie zaczyna ten żar tutaj.
Mamo. Mamo.
Czyli wybieramy ostrą krawędź krzemienia i robimy to w ten sposób. Innym, innym mniejszym podobnie. Trzeba tu trochę większy zamach wziąć czasami.
Mamo.
Jak chcemy zagasić, zamykamy. I właściwie jest zagaszona. I to na tyle.